Cześć, z tej strony Szmer, witam w kolejnym odcinku z The Long Dark. Na razie przeżyliśmy tutaj 13 dni. Także jak na mnie to to jest <laughs> sukces. Huczy kurczę na zewnątrz niemiłosiernie. W ogóle ja już też trochę tu mam tych rzeczy, więc myślę, że jeśli tak, to ja się zajmę po prostu ewentualnie tutaj tymi rzeczami. Wykorzystam po prostu tą chwilę i zrobię porządek tutaj troszeczkę, bo mogę przetworzyć co nieco. A, zaraz, zaraz, zaraz. Tu mam 97, a podobnie, dobra. Akcję przetwórz. Czapka wełniana też przetworzymy. Czy to jeszcze możemy... Cienki wełniany sweter. Jeszcze jeden kalesony mam. Zostało około 1 godzin dnia, tak? Dobrze. I teraz popatrzymy. Ja chyba butów, z tego co pamiętam, tak, bo nie mam wyprawionej skóry, dlatego nie mogę ich, bym musiał jakieś inne buty przetworzyć ewentualnie. Teraz tak, no na pewno się napijemy. I myślę, że zjemy królika, bo to kilogram cały, także już troszeczkę też zejdziemy z tego. Masło orzechowe ma aż 900 kalorii. Sporo. Myślę, że około 1 godzin dnia. No to wkopniemy w kimono. Ja jeszcze zobaczę, jak tu z wagą. Waga lekko zeszła, także możemy się, myślę, troszeczkę z 3 godzinki kimnąć.
Tak, jak to sytuacja? Jeszcze możemy spać? Jeszcze możemy spać. Także, no mówię, będziemy starać się wyzerować. Też zdrowie nam się oczywiście polepszy. To między innymi o to też nam też chodzi, żeby maksymalnie się tutaj uleczyć. Łóżko. Obudzono się w pełni sił. Pragnienie. No troszeczkę się napiję, bo jednak wody już mało mam w ogóle. I jeszcze by może by tak coś zjeść, tak zobaczymy, co to takie najcięższe. No to to jest to masło orzechowe takie. Pół kilo waży. I to ma 900 kalorii, tak? No to chyba zjem to masło. Ciekawe, czy się zatruje, bo to ma 34%. Dobrze. Później skondensowane mleko jeszcze mam takie energetyczne. A reszta już jest leciutka w zasadzie, jeśli chodzi o żywność. Także ewentualnie te pałki mogę sobie troszeczkę pojeść. Okej, 2,5 tysiąca kalorii na maksa zjadłem. W sumie to jestem teraz wymakszony, ale także będziemy teraz kilka godzin czuwać. Musimy do rana przeżyć i z rana już będziemy wychodzić z tego domku. Może z 2 godziny się uda przespać jeszcze. 86%. Pragnienie rośnie, zaraz woda mi będzie potrzebna. Już chyba wypiję teraz całą, zdaje się. Tak, już nie mam wody. Tam herbata jakaś została. W pełni sił, także jeszcze powiedzmy z 2 godziny sobie poczuwamy tutaj. Spróbuję się jeszcze przespać. 88% zdrowia mam. Zaraz się też obudzę pewnie w pełni sił. Tak, 91% mam zdrowia, czyli już zdrowie jest takie fajne. No, tylko teraz muszę coś napić się i zjeść. Tu mamy pusto. Pusto, pusto w szufladach.
Ewentualnie w kominku rozpalimy podpałki, może bez podpałki. No. O. Nadajemy na brak i teraz rozpalimy, powiedzmy, drewno cedrowe, kawałki drewna. No dobra, drewno cedrowe niech będzie na chwilę. Spróbujemy rozpalić. Będę musiał po prostu przygotować sobie z 1,5 litra wody, tak. O.
Why didn't that work?
No nic, spalimy uparcie dalej. Niech rośnie ta umiejętność rozpalania.
Come on.
Tak wewnątrz pewnie łatwiej rozpalić niż na zewnątrz, tak podejrzewam. No przecież tu nic nie huczy, nie wieje. Idzie ładnie, trzaska, dobrze. Dobra, mamy tam godzinę i teraz będziemy mogli właśnie roztopić sobie śnieg, 1,5 litra, proszę bardzo. I zagotujemy wodę. No. Ok, także mamy już wodę pitną. Trochę głodny jestem, widzę, to może zjem jeszcze to skondensowane mleko. 700, ono ćwierć kilo waży, także ja tutaj mówię, bardziej schodzę z tych takich. O, dobrze, i do tego myślę, że się napijemy do pełna. I zjem jakąś pałkę jeszcze, o proszę bardzo, tak. Dobra, jestem prawie cały wymakszony. Ważę 39 kilo. Czyli nie jest już tak źle, bo na początku tego odcinka ważyłem chyba 43, tam było coś takiego. Jesteśmy tutaj w jednym z domków właśnie nad jeziorem. Przy okazji zobaczymy... O! Wilki grasowały. Wilki grasowały.
Kurczę. Albo zrobimy tak. To wezmę jelita z tego jelenia, jak będę wracał, bo w tym odcinku chciałbym wrócić na wyspę, a ja bardziej na tą prawą, do tego prawego, bo tam więcej tych itemów fajnych pozbierałem. Natomiast tutaj w tym domku byłem, to jeszcze zlutuję ten domek. I tam zaraz za jezdnią jeszcze jest kilka innych domków, tam jest sklep chyba w ogóle. Słuchajcie, czy stacja benzynowa, coś takiego. Tylko tam się wilki kręciły i tam będzie też kilka samochodów, także można było tam też, że tak powiem, pobuszować i coś ewentualnie fajnego znaleźć. Patrzymy, czy jakaś ryba może? Nie, nie ma żadnej ryby. Szafka pusto. Zasłon nie ruszamy na razie.
Hope I can still eat this.
No, krakersy też są lekkie i... Tylko że pić się po nich chce, ale spoko. Mogą być. A znowu skondensowane mleko. Kuchence nic, ok. Piekarnik obczaimy. Piekarnik też pusty. Tak, to chyba wszystko, jeśli chodzi o tutaj. Zasłonek, mówię, na razie nie biorę. Tu mamy co? Mamy zapałki tekturowe. Jest tam lampa naftowa, widzę, ale ja mam lampę. Batonik, słodki batonik weźmiemy oczywiście naturalnie. Poduszkę można też przerobić ewentualnie na ten. Ja w ogóle osełkę muszę znaleźć. Ja zrobię taki motyw, że ja zapalę lampę, bo to jest tak lekko ciemno, a czasami gdzieś tu w kąciku coś może leżeć i ja to pominę. I będzie szkoda, bo po co? Po prostu pozaglądam we wszystkie kąty. Popatrzymy tutaj, czy coś tu się po prostu gdzieś nie kryje, nie leży na ziemi, dajmy na to, i się nie śmieje ze mnie, że przechodzę obok tego, bo tak <clears throat> tak też bywa. W toalecie widzę, że też wszystko normalnie, także zgasimy lampę i schowamy, tak. Bandaż możemy wziąć.
This'll come in handy.
Dobra, weźmiemy jedną gazetę. Ręcznika nie będziemy przerabiać. Tu można wodę z toalety wziąć, ręcznik można tak, można, ale nie będę przerabiał. No dobra, to lecimy z tymi szufladkami. Co my tutaj znajdziemy ciekawego?
Obdarta kurtka wyprawowa. Płaszcz zimowy wykonany z najlepszych materiałów.
Starting to weigh me down.
Ciekawe. Kalesony zostawiamy.
This stuff will come in handy.
Cienki wełniany sweter, czyli taki jak teraz mam. Tylko się zastanawiam, czy te kalesony termoaktywne. Nie, no ja mam kalesony termoaktywne, bo tak przez moment się zastanawiałem, czy ja mam jakieś lepsze kalesony, czy coś gorsze. Ale widzę, że spoko. Dobra. Opuszczamy ten domek. Zobaczymy, czy jakieś drapieżniki się pojawią. Na razie cisza. Jak jeszcze tylko zerknę, czy tutaj wilki gdzieś maszerują sobie. Aż ty gnojku! Kurcze pieczone! Aż to gnojki! No niedobrze. Muszę się szybko opatrzeć. Dobrze, że mam ten bandaż z brodaczki. I dwa na raz. Dobra. Trzeciego mógłbym nie przeżyć tutaj. Nie wiem, czy on ponownie mnie chciał po prostu atakować, czy coś. Coś kurcze pieczone. <laughs> Znowu straciłem jeden nabój. Ajajajaj, zobaczymy jak tam. 92% ma nasza broń. Ja mam 29% tylko. No chciałem pozbierać z tych wilków, a tu jakiś trzeci, czy nie wiem, czy to ten sam kurczę gnojek teraz na mnie startuje? Ja nie wiem, nie wiem. I pytanie, czy ja...
Dostał czy nie dostał? Kurczę, ja tu słyszę tak jakby jeszcze inne. No, spróbuję wejść na tą skałę. Ja go tylko wystraszyłem, a nie mogę w niego trafić coś. Kurczę pieczone. Tracę naboje.
That'll come in handy.
Skurczybyki, no. Się naużerałem z tymi wilkami w tym odcinku. Słyszę tylko, jak tutaj gdzieś chodzą. Dobra, jak tu moje wskaźniki? Wskaźniki są ok w zasadzie. Tylko moje zdrowie jest takie niskie, 21%. Is gone! Is gone! Jednak za mało miałem tej energii tutaj, żeby przeżyć, a poza tym celuję, nie wiem, słabo z tej broni. No, <laughs> i tylko 13 dni przeżytych. <laughs> No i zapraszam do kolejnego odcinka. Tyle mogę powiedzieć. No. Muszę bardziej uważać. A raczej powinienem się teraz schować, a tych wilków tu wyjątkowo dużo było w tym rejonie. A już chciałem iść w stronę swojego domku, myślę, dać sobie spokój i tego. Myślę, a dobra, już jestem tak blisko, to zlutuję od razu ten. No, mając tak mało energii, to jest ryzyk fizyk, jeśli chodzi o to życie, no, przeżycie. No i Kilka ataków wilków, do tego moje spudłowane strzały, no i zakończyło się zgonem. Na razie, cześć.